Witaj serdecznie, szósta rano, codzienna domowa joga, Roman Dawidowski. Dzisiaj po krótkiej rozgrzewce zajmiemy się nadgarstkami. Po kolei raz na jakiś czas będziemy zajmować się różnymi częściami ciała. Mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie ciekawe i przede wszystkim użyteczne. Ale tradycyjnie zaczniemy od tego, aby poruszyć, rozgrzać całe swoje ciało, poruszyć energię w nim. Stań równo na macie, dociśnij stopy, krążymy barkami. Wdech do góry z wydechem w dół. Wdech i wydech, wdech i wydech. Dwie ręce w górę, wdech i wydech, wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Szerszy rozkrok, ręce na biodrach. Kręcimy biodrami w jedną stronę kilka razy. Poruszamy kręgosłupem, rozciągamy całe ciało w drugą stronę. Spokojnie oddychaj, wdech i wydech. Wdech i wydech. Dwie ręce do góry, wyciągnij tułów w górę. Opuszczamy lewą rękę i przeciągamy się w lewą stronę. Spójrz pod ręką na sufit. Jeden, dwa oddechy. Do pionu i ręce w dół. Ponownie wyciągamy się do góry. Prawa ręka w dół i przeciągamy się w prawą stronę. Spójrz pod ręką na sufit. I do pionu rozluźnienie. Szerszy rozkrok. Całe ciało w jednej linii z wydechem w prawo, do środka i wydech w lewo. Łagodne skręty kręgosłupa. Wykonamy teraz kilka przysiadów. Stań równo. Ułóż ciężar ciała na stopach, wyprostuj całe ciało. Wdech, z wydechem schodzimy w dół i wdech do góry. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I rozluźnienie. Teraz pogłębimy przysiad, energetyczne przysiady. Z wydechem schodzimy w dół, wypuść powietrze z płuc. I z wdechem rośniemy w górę wysoko, lekko do tyłu. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I jeszcze jeden wydech i wdech.
Kolejne ćwiczenie. Koci grzbiet, klęk podparty, kolana pod biodrami, palce stóp wyciągnięte do tyłu, ręce pod barkami, rozszerz palce rąk, dociśnij dłonie, dociśnij palce do maty, z wydechem plecy do góry, głowa do dołu i z wdechem brzuch do dołu, głowa do góry. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I jeszcze jeden wydech i wdech. Wydech i wdech. Połącz palce stóp, rozszerz kolana, siadamy pośladkami na piętach, wyciągnij się daleko do przodu, oprzyj czoło na macie. Następnie pośladki zostają na stopach, a my przeciągamy się w lewą stronę, jak najdalej w lewo. Dwa spokojne oddechy. Następnie wracamy do środka i w prawo. I do środka. Zbliż dłonie do kolan, opierając się na rękach. Wstajemy. Dzisiaj, dzisiaj poświęcimy trochę więcej uwagi nadgarstkom. Nadgarstki, osiem kości, osiem kości, które znajdują się tutaj, bardzo ważne miejsce pomiędzy przedramieniem i dłonią. Tak naprawdę cała historia, cała praca nadgarstków związana jest z układem mięśniowym, które zaczyna się czasami nawet aż tutaj w szyi i biegnie, biegnie aż do czubków palców. Cała ta ręka, począwszy aż nawet od szyi, ma znaczenie, ma wpływ na to, jak funkcjonuje, jak pracują Twoje nadgarstki i również nadgarstki mają, mają na to wpływ. W związku z tym warto się tym zająć. Osiem kości, wiązadła, które je trzymają. Oczywiście kontuzje i urazy, które się wydarzają czasami, gdy yy, przewracasz się, chcesz się podeprzeć, może się wydarzyć coś, coś bolesnego, coś mocnego i wtedy jest trudniejsza sprawa, ale na co dzień mamy do czynienia z przeciążeniami. Przeciążenia, które wynikają czasami z pracy, jeśli prowadzisz siedzący tryb życia, dużo przy komputerze lub też wykonujesz jakąś inną pracę manualną, która wymaga Twoich zaangażowania, Twoich dłoni, może w skupieniu, może w zaciśnięciu i to powoduje, że tutaj nagle może pojawić się jakiś ból. Czasami może ten ból czy przeciążenie nadgarstków wynikać z przepracowania na siłowni, na zajęciach fitnessu, a nawet na zajęciach jogi, jeśli przesadzasz, jeśli nie upilnujesz się Są też inne przypadki, czyli jeśli masz osłabiony układ mięśniowy, słabe ciało, delikatne ciało, może nie słabe, ale delikatne ciało, które powoduje, że chciałabyś, chciałbyś więcej, ale nie dajesz rady do końca. Twoje nadgarstki, gdy próbujesz zrobić klęk podparty i dłużej trwasz w tej pozycji, nagle czujesz tutaj ból lub też napięcia, napięcia mięśniowe tutaj właśnie w przedramieniach, w dłoniach i w nadgarstkach powodują, że jest tutaj jakiś problem. Oczywiście jednym z takich napięć czy spięć tutaj właśnie układu ścięgien, układu mięśni, to są już cieśń nadgarstka, taka wyjątkowa dolegliwość, która wymaga specjalnej interwencji i to takiej całkiem, całkiem mądrej, żeby służyła na dłużej. Do tego wszystkiego jeszcze, gdy już słyszysz o nadgarstkach, gdy możesz poczytać o tym wszystkim, to warto jeszcze również wziąć pod uwagę aspekt energetyczny, energetyczny, ponieważ jesteśmy istotami żywymi, nie tylko fizyczność, nie tylko kości, nie tylko więzadła, nie tylko to, ile tam jest kości, ale również energia, energia, która płynie przez nasze ciało i o tym również Ci powiem. Gdy bierzemy się za nadgarstki, również traktujemy je w taki sam sposób jak całą resztę ciała, czyli rozluźnienie, rozluźnienie, które związane jest również z rozgrzaniem tej części, aby ta część Twojego ciała już, już powoli zaczniemy, ja będę do Ciebie mówił, a Ty popatrz, co robimy z nadgarstkami i powoli, bez napięć, czyli na razie bez obciążenia, rozgrzewamy sobie nadgarstki. Opuszczamy w dół i unosimy do góry. Możesz dołożyć do tego oddech. Wydech, wdech, wydech, wdech. Poruszamy nadgarstkami. Oczywiście, tak jak innymi częściami naszego ciała będziemy rozluźniać, rozgrzewać, rozciągać, wzmacniać i relaksować, tak? Teraz krążenie, tak aby zasięg ruchu w nadgarstkach, zasięg tego ruchu właśnie, aby ten ruch był obfity, był daleko, był zawsze taki sam, aby razem z tym ruchem nie wiązał się żaden ból, aby drętwienie rąk, drętwienie palców nie budziło Cię w środku nocy. I oczywiście, jeśli jest jakieś opuchnienie, czy, czyli jest jakiś uraz albo jest jakaś kontuzja gdzieś wewnętrzna i nagle coś Ci zaczyna tu puchnąć, na to również trzeba zwrócić uwagę. Wiele rzeczy w takim jednym, ale bardzo ważnym miejscu.
Zaczniemy od energii, zaczniemy od przepływu energii. Nadgarstki. Gdy myślałem o dzisiejszych zajęciach, pomyślałem sobie nadgarstki, czyli coś, co znajduje się nad garścią. Tu mamy garść, czyli naszą dłoń, a nadgarstek jest tutaj właśnie nad tą dłonią. W związku z tym zastanów się, zastanów się, co w swoim życiu robisz, czego dotykasz, czego dotykasz swoimi dłońmi, na czym polega Twoja praca. Może pracujesz manualnie, może wykonujesz masaże, może zbierasz z ludzi energię i nie do końca wiesz tak naprawdę, jak sobie z nią poradzić i tutaj nagle może się okazać, że ból Twoich dłoni, ból nadgarstków i tędy również energia zaczyna stać. Może, może być taka sytuacja lub też w inny sposób energia zaczyna być zablokowana. Masz chłodne, zimne ręce, nie czujesz, nie czujesz przepływu. W związku z tym raz na jakiś czas rozgrzej swoje dłonie. Poczuj, że energia tutaj płynie. Tutaj znajdują się czakry dłoni. W tym miejscu znajdują się czakry dłoni. Na każdym palcu znajduje się również czakra palca. One odpowiadają za przepływ energii w Twoim ciele. Weź jedną ręką szczerz energię z jednej ręki, szczerz energię z drugiej ręki, strzep tą energię. Niech, niech ta energia popłynie, niech energia zaczyna płynąć, Twoje ręce zaczynają być oczyszczone. Teraz złap. Połączymy teraz rozciąganie, odblokowywanie przepływu energii również z fizycznym ruchem. Złapiemy tutaj za dłoń, czyli za garść. Prawą ręką łapię za garść lewą i ręką ciągnę w tą stronę, natomiast łokieć tutaj ciągnie w tą stronę. Rozciągam tutaj tą przestrzeń w nadgarstku. Delikatnie. Naciągam i trzymam przez krótką chwilę. Raz, dwa, trzy i zmieniam teraz w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Rozluźniam to miejsce. Wdech i wydech. Rozblokowywuję. Kciukiem prawej ręki naciśnij środek lewej dłoni. Kciukiem lewej dłoni naciśnij środek prawej dłoni. Poruszaj palcami. Niech energia ożyje w Twoich dłoniach, niech energia popłynie, ponieważ nadgarstki to nie jest coś odseparowanego, tak jak mówiłem, są całe ręce, przepływ energii przez całe Twoje ręce, przez dłonie, więc popłyńmy z tą energią I teraz zaciśnij i puść, otwórz, otwórz przepływ energii w Twoich dłoniach. Zaciśnij, puść. Wyobraź sobie, że Twoje dłonie zaczynają oddychać. Pomyśl sobie, że oddychasz swoimi dłońmi, energia płynie przez Twoje ręce. Jeśli jeszcze nie czujesz ciepła w dłoniach, rozgrzej jeszcze raz swoje dłonie. Zaciśnij i puść, zaciśnij i puść. Rozluźniamy. Przechodzimy teraz do fizycznej pracy z naszymi nadgarstkami, z dłońmi. Bez obciążenia praca. Teraz wkręcamy żarówki. Wkręcamy, wkręcamy, wkręcamy w drugą stronę. Następnie do dołu i do góry. Bez obciążenia rozluźniamy nadgarstki. Teraz w taki sposób, tego rodzaju ruch. Gdy już nadgarstki są rozgrzane, przejdziemy teraz do rozciągania. Połącz ze sobą dłonie i delikatnie naciskamy. Prawą dłonią naciskam na lewą dłoń, teraz odwrotnie. Odkręcam dłonie w różne strony. A teraz zobacz, przekręcam jedną dłoń do góry i naciskamy w ten sposób. Następnie napieramy, czyli wyobraź sobie, że tutaj, tutaj podpieram rękę i jedynie w nadgarstku. Tutaj staram się właśnie tą ręką w tym miejscu napieram lewą dłonią na prawą pięść. Kilka oddechów, rozluźnienie teraz w stronę przeciwną. A teraz od góry do góry, czyli próbuję unieść tą rękę do góry i tutaj drugą ręką blokuję to unoszenie. I jeszcze raz rozciągam w ten sposób. Kilka oddechów. Raz, dwa, trzy i do góry. Teraz w ten sposób raz, dwa, trzy i do góry. Mam dzisiaj również kilka pomocy, między innymi taką piłkę.
Miękka, lekka piłka. Tutaj właśnie w ten sposób mogę sobie pracować ręką i również czuję pracę w nadgarstku, jak tutaj rozgrzewa się, wszystkie wiązadła, ścięgna rozgrzewają się, zmiana. Jeśli masz taką możliwość, w kuchni zagnieć raz na jakiś czas ciasto swoimi dłońmi, swoimi rękami, większą ilość ciasta, zobaczysz, w jaki sposób to działa na ciebie, gdy weźmiesz kilogram mąki, zaczniesz wygniatać takie ciasto, czujesz właśnie tutaj, czujesz, co się dzieje w nadgarstkach. Mam też taką od mojej ośmioletniej córki, pożyczyłem dzisiaj kilka rzeczy, aby się z Tobą podzielić kilkoma pomysłami na to, jak ćwiczyć nadgarstki. Miękka, nie za sztywna, moc, nie za mocna taśma. Trzymam w ten sposób i rozciągam właśnie. Czuję, jak nadgarstki pracują. Mogę to zmienić też w ten sposób. Widzisz? Różne sposoby na wzmocnienie nadgarstków. Głęboko, spokojnie oddychaj. Poczuj, jak całe ciało pracuje. Następnie, to również od mojej córki, hantle półkilowe i teraz możesz użyć różnych obciążeń. Na początek, gdy rozciągaliśmy, rozluźnialiśmy, rozgrzewaliśmy nadgarstki, to była praca bez obciążenia. Następnie możesz dodać jakieś obciążenie. Mogą to być półkilogramowe hantle, w których poczujesz już właśnie odpowiednią ilość powtórzeń i zobaczysz, w jaki sposób to funkcjonuje. Możesz zwiększyć oczywiście ciężar. Gdy jedną ręką tutaj będę podpierał, to, to w ten sposób mogę poćwiczyć różne tutaj ustawienia tej dłoni. Skręty, rozciągnięcia w ten sposób, w ten sposób. W ten sposób rozciągam i wzmacniam właśnie nadgarstki, nadgarstki, przedramiona, cały ten zespół tutaj ręki.
Używając odpowiednich obciążeń, dostosowuję właśnie pracę. W przypadku, jeśli, jeśli masz mm, przepracowane ręce, jakieś przeciążenia, tego rodzaju właśnie y, ćwiczenia pozwolą Ci rozluźnić i wzmocnić Twoje nadgarstki i ręce. Ale jeśli masz do czynienia ze spiętymi mięśniami, co zrobić wtedy? Wtedy zacznij od masażu. Zacznij od masażu nadgarstków. Taki właśnie w ten sposób. Możesz użyć oliwki, tak aby był większy poślizg. Masujemy to miejsce i również delikatnie pomasuj tu właśnie ramiona, przedramiona i również całe dłonie i palce. Wyciągnij rękę w ten sposób lewą i teraz rozciągamy do przodu mały palec i w tył. Następnie drugi palec do przodu i w tył. W ten sposób rozciągam tutaj mięśnia do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. I kciuk w ten sposób w tył. Tutaj więcej przestrzeni, więcej miejsca, energia płynie, od razu robi się gorąco. Do przodu i w tył, do przodu i w tył, do przodu i w tył. I kciuk przyciągam tutaj do przedramienia. W ten sposób rozciągamy oczywiście doskonale. Połącz ze sobą palce, spleć je i w taki sposób również doskonale rozciągamy swoje nadgarstki. Po, dotknij właśnie również po zewnętrznej. Zobacz, w jaki sposób możesz porozciągać swoje nadgarstki, dłonie. Poczujesz energię, która zaczyna płynąć. Teraz łączymy dłonie w ten sposób. Tutaj łączymy ze sobą wnętrza dłoni, napieramy na te dłonie. Zmieniamy układ rąk i w drugą stronę.
Jedno z ćwiczeń, które wykona-, wykonywaliśmy, to było właśnie tak unoszenie i opuszczanie dłoni. Teraz przejdziemy do intensywniejszego rozciągania tutaj właśnie tej części nadgarstków. Możesz oprzeć dłoń o ścian, na ścianie. Dwie dłonie opieramy na ścianie, pokażę Ci to bokiem. I unosimy dłonie mocno dociśnięte do ściany, a my unosimy ręce do góry. I teraz spróbuj niżej, spróbuj wyżej. Zobaczysz, w jaki sposób to się przekłada na Twoje ręce. Następnie oprzyj się na macie. Rozsuń palce rąk, tak aby były mocno, szeroko dociśnięte. Opieramy ciężar ciała na dłoniach, tak? Wyobraź sobie, że Twoje dłonie są jak Twoje stopy. Dociskamy ciężar ciała do maty, a następnie przekręć dłonie palcami w stronę ciała. Jeśli jest to dla Ciebie za ciężkie, możesz na początek ułożyć palce na boki. Ostatecznie po jakimś czasie ćwiczeń przekręć palce do tyłu i teraz, odchylając się do tyłu, zobaczysz, jak intensywnie rozciągają się nadgarstki i przedramiona. Zostaniemy w tej pozycji na kilka oddechów. Teraz opieramy pięść na podłodze i możemy delikatnie pokręcić tą pięścią tutaj. Delikatnie dołóż odpowiedniego, odpowiednio mm, mocny nacisk Twojego ciała, tak aby poczuć właśnie pracę w nadgarstku, tu w tym miejscu. I zmieniamy rękę. I najtrudniejsze, najcięższe dla Twoich nadgarstków będzie to, gdy jesteś w stanie przysiąść w ten sposób, położyć, oprzeć kolana na ramionach, oprzeć dłonie na macie i delikatnie przenosić ciężar ciała na Twoje ręce, unosząc lekko stopy. Teraz mamy solidne, mocne dociśnięcie.
I rozluźnienie. Rozluźnij nadgarstki do, do rozluźniania, rozciągania. Gdy mówiłem Ci o spiętych mięśniach, o potrzebie rozluźnienia, możesz używać oczywiście swoich dłoni, tak aby masować, rozciągać i rozluźniać właśnie napięte palce, napiętą dłoń, napięte mięśnia przedramienia i również możesz używać piłki do tenisa, opierając ją czy to na ścianie, czy na podłodze, tak aby ta właśnie dostosowując ucisk w odpowiedni sposób rozmasowywać właśnie te wszystkie mięśnie. Pamiętaj, od dołu, od góry potrzebujemy, potrzebujemy zadbać tutaj właśnie w całości. Szczególnie jeśli chodzi o nadgarstki, to od łokcia aż po czubki palców. I następnie oczywiście rozluźnij, zrelaksuj. Jeśli ćwiczenia sprawiają Ci duży problem, jeśli Twoje nadgarstki wymagają rehabilitacji, wymagają wielkiego wsparcia, możesz rozpocząć różne ćwiczenia w wodzie, gdy czy to w wannie, gdy wymoczysz się w wannie, gdy ręce są rozluźnione w wodzie, możesz ćwiczyć różne rzeczy lub też na basenie, również w wodzie może być to łatwiej. Tyle na dzisiaj. Oczywiście na koniec pozycja relaksacyjna, tak aby całe ciało mogło się rozluźnić, odpocząć. Podziel się tym nagraniem ze wszystkimi, ponieważ każdy ma nadgarstki, każdemu może to się przydać. Jeśli masz jakąś część ciała, którą chciałabyś, chciałbyś, aby się szczególnie zaopiekować, napisz w komentarzu. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Teraz na kilka oddechów ułożymy się w pozycji relaksacyjnej. Na plecach. Zamknij oczy, dłonie lekko od ciała. Spokojny wdech i wydech.
I powoli poruszaj palcami dłoni i stóp, połącz ze sobą nogi, prawa ręka za głowę, ugnij prawą nogę w kolanie, ustaw stopę przy lewym kolanie, przyturlaj się na prawy bok, unieś lekko głowę i bokiem przechodzimy do siadu. Dziękuję Ci za dzisiaj, dbaj o swoje nadgarstki i <laughs> nie tylko. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem.